Chyba hoduję jajko. Nie, mam węża. Ale super. Hello, witajcie w trzecim odcinku Minecraft na modach. Tutaj Juniorek. No i niestety mam dla was smutną wiadomość. Nasz stary świat, na którym graliśmy wcześniej Minecraft na modach, niestety się usunął. Wszystkiego próbowałem, wszystkich sposobów, ale on po prostu mi z całego komputera padł. Koniec. Więc gramy od nowa. Tym razem będziemy troszkę budować inny domek i troszkę może w innym miejscu. Myślę, że będzie wam się podobać. Mody się oczywiście nie zmieniły, są te same. No to dobra, więc zacznijmy może od rąbania drewna. No i coś wam jeszcze miałem powiedzieć, ale... Aha, pamiętacie, że mnie nie było po długiej bardzo przerwie. W zamian za to będę robił teraz odcinki troszkę częściej. Postaram się robić może dwa razy w tygodniu, co najmniej dwa razy w tygodniu. Jeżeli się nie będzie udawać, to raz w tygodniu to jest najmniej. I Q&A oczywiście dodałem, jak widzicie, już jest pierwszy odcinek. Niedługo robimy drugi, bo mam już trochę pytań na koncie. No i dobra, zacznijmy sobie może budować, znaczy no na razie rąbać drewno z siekierą. No i dzisiejszy odcinek będzie taki, może 10 minut, taki początkowy, żeby wam pokazać, że zaczynam od początku i w ogóle. I <laughs> najfajniejszą rzeczą w tym moim modzie to jest, że jest tyle tutaj potworów, normalnie tyle zwierząt, że normalnie ja już nie nadążam. Jest aż za dużo tych potworów wszystkich. O, to są to jest.
Nie wiem, czemu nie mogę kopać teraz narzędziami. Coś muszę sobie zainstalować mod, żeby te wszystkie moje mody się same nie, no jakby to powiedzieć, no nie kłóciły się z sobą, tak to powiem, bo nie mam innego wyjaśnienia. No a teraz może zamiast budować domki, to znajdziemy sobie taką chwilową kryjówkę, w której będziemy siedzieć przez tą pierwszą noc, która się zrobi za troszkę czasu. Jeszcze mamy trochę czasu, więc spokojnie coś możemy sobie znaleźć. Ja myślę, że najlepiej zrobić sobie kryjówkę na drzewie. Raz tak zrobiłem i to było bardzo skuteczne, mogliśmy sobie popatrzeć na zwierzaki i w ogóle. Nie wiem, czy tym razem będzie to takie dobre, ale możemy spróbować oczywiście, bo jesteśmy w dżungli, są wysokie drzewa, żaden potwór nam tu nie powinien wejść. Więc możemy to spróbować, to nie wyjdzie. I na słonie trzeba uważać, bo nas mogą zdeptać. Oczywiście jakie wkurzenie. No dobra, no to może gdzieś na takim niskim drzewie. No dobra, to możemy zacząć robić sobie podest. I oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć te potworki, te stada całych potworków, mutantów, te normalnie te orki całe i w ogóle, to ja sobie nigdzie nie pójdziemy nocą, chyba że się pobawić, epidemię trzeba zaliczyć, ale w nocy no nie ma szans, żebyśmy gdziekolwiek poszli na jakąś wyprawę czy cokolwiek, bo zginiemy i to za pierwszym razem. Bez żartów. Buduję tak wokół jam, żebyśmy się tu mogli wspinać. Oczywiście trzeba skakać, więc potworki nie skoczą. My możemy tylko skakać. I sobie może porobimy o tutaj takie, żebyśmy mieli kilka drzew do wyboru. I dobra. No więc to będzie tak to wygląda. Jest w miarę wysoko. Potworki nam tu nie powinny wchodzić. No, a teraz trzeba tylko czekać. Może coś jeszcze porobimy. No nie pokopiemy drewna siekierką, bo jest zbugowany moc. Muszę coś z tym zrobić, bo naprawdę nie mogę tak żyć bez siekierki, bo mam tego moda, ten timber taki, którym, no wiecie o co chodzi, nie? Że kopiecie siekierką jeden blok drzewa, to tam wpada całe drzewo. Bardzo przydatne, ale ja nie mogę, no. To jest takie wkurzające.
Takie ładne drzewo sobie stoi, a ja nie mogę go ściąć. Tak. No dobra. To może jeszcze pójdziemy sobie zebrać może jedzenie, bo tutaj głód troszkę szybciej spada. Już jedno spadło. Mogę świnię. Małą. Nie, to jest. Jest takie małe? Sam się nie zorientowałem. A teraz ze świni skóra lata. Dobra. Dobra, nie wali się. Kurde, truto mi walnie. Trzeba uciekać. Ale debil jest. Już mi wali te bestie, nie? Dobra, żyję. Coś zjem już sobie od razu. Co to jest? Oh God. To jajko tego węża zebrałem. Dobra, żyjemy. Będziemy żyć chyba jeszcze chwilkę. A normalne drzewo mogę ciąć? Tak, też nie mogę, no. God damn it, co to jest? Let's imię dla zwierzaka? What the fuck? Niewielka dzienna. Ale nie wiem, o co chodzi, tak. Dom. Co to było? To jest jakiś zwierzę. Co ja mam zwierzaka? Nie. Nie. Co to? Ojej. Chyba hoduję jajko. Nie, mam węża. Ale super. Ciekawe, czy potrafi się bić. Zajebiście, będzie za mną łaził. Mam jeszcze drugiego. Jej! Nazwę go tak. Ha. No i chyba będziemy go już ten odcinek kończyć za chwilkę. Cieszy mnie to też, że mamy węża. Nie wiem, co to za mod, że można sobie zwierzaki hodować. Tu mamy wilczka. No, bardzo fajnie. No dobra, ludzie. No więc na tym chyba dzisiaj skończymy.
Widzimy się w następnym odcinku Q&A albo zrobię od razu Minecraft na modach. Dzisiaj już niestety nie zobaczycie tych wszystkich zwierząt i w ogóle, i tych potworów, ale spoko, zobaczycie następnym razem, bo już mi się dzisiaj nie chce tego nagrywać. Nie za bardzo mam czas. Spoko, już za niedługo będzie następny odcinek Minecraft na modach i Q&A, więc zapraszam do oglądania. Zadawajcie pytania na mojej stronie oczywiście, Q&A jest zakładka. No i dobra, ludzie, do zobaczenia w następnym odcinku, bye bye.